W tym wydaniu Multiinformacji opowiemy o nowym, starym sponsorze Wisły Płock. Pokażemy Regeland okiem naszej kamery i zachęcimy seniorów do częstszego wychodzenia z domu. Orlen ponownie został sponsorem Wisły Płock. Współpraca ma opierać się na dwóch filarach: dofinansowaniu bieżącej działalności klubu oraz zakupie tysiąca karnetów na mecze. Celem jest zwiększenie popularności klubu, a powodem, jak wskazują członkowie zarządu P K N Orlen, odpowiedzialność społeczna i troska o sprawy miasta. W czasie konferencji zaprezentowany został również projekt nowych koszulek klubowych. Umowa ma obowiązywać przez rok z możliwością jej przedłużenia. Na Starym Rynku przed ratuszem odbyła się sesja zdjęciowa naszej drużyny piłkarskiej Wisły Płock. Cały sztab trenerski oraz piłkarze dumnie prezentowali się w oficjalnych strojach, w których będą reprezentować nasze miasto w Ekstraklasie. O tym, jak przygotowani są nasi piłkarze, opowiedział nam trener Wisły Płock Marcin Kaczmarek.
Jesteśmy na finiszu, na pewno brakowało nam trochę czasu, bo przerwa w rozgrywkach była bardzo krótka między pierwszą ligą a ekstraklasą, także musieliśmy się zmieścić w tych ramach i, i, i troszeczkę jesteśmy w niedoczasie, no ale radzimy sobie i mam nadzieję, że na finiszu tych przygotowań dopniemy wszystko na, na ostatni guzik i, i będziemy dobrze przygotowani.
Uwaga kierowcy! Od lipca obowiązują zmiany w organizacji ruchu drogowego w okolicach Starówki. Będziemy parkować na innych zasadach, a niektóre ulice dwukierunkowe staną się jednokierunkowymi. O szczegółach remontu opowie Jacek Ambroziak.
Więc najważniejszymi zmianami, na które każdy z nas powinien zwrócić uwagę, to jest wprowadzenie ruchu jednokierunkowego od wtorku dwunastego lipca na części ulic znajdujących się na Starym Mieście w Płocku. Mianowicie od wtorku, można powiedzieć, że zaraz po północy, ulica Zduńska stanie się ulicą jednokierunkową, mianowicie będziemy się na niej poruszać od placu Stary Rynek do ulicy Okrzei. Konsekwencją tego, żeby ulica Zduńska mogła być jednokierunkową, będzie też, że część ulicy Bielskiej, czyli od ulicy Synagogalnej do ulicy Zduńskiej, również stanie się jednokierunkową. Dodatkową zmianą, która w tym rejonie miasta nastąpi, to jest je-, pojawienie się jednego kierunku ruchu na ulicy Synagogalnej, czyli Synagogalną będziemy jechać od placu trzynastu Straconych do ulicy Bielskiej. Cały ten obszar Począwszy od ulicy Kwiatka w stronę właśnie Starego Rynku, stanie się strefą zamieszkania. Jest to taki szczególny obszar, w którym to pieszy ma pierwszeństwo przed pojazdami, czyli znikną w tym rejonie miasta wyznaczone przejścia dla pieszych, ponieważ pieszy ma prawo przejść w każdym miejscu znajdującym się w takiej strefie. Dodatkowo należy pamiętać, bo mało osób niestety o tym pamięta z nauki jazdy, że na takim obszarze strefy zamieszkania obowiązuje ograniczenie prędkości ruchu do dwudziestu kilometrów na godzinę, czyli nie powinno się jechać szybciej jak dwadzieścia na godzinę. Dodatkowym elementem, który zostanie wprowadzony, będą tutaj skrzyżowania równorzędne, czyli nie będzie na skrzyżowaniach nadane pierwszeństwo przejazdu. Czyli obowiązywać będzie zasada prawej ręki, czyli jak dojeżdżam i widzę nadjeżdżający na skrzyżowaniu z prawej strony pojazd, mam obowiązek go przepuścić, bo on ma pierwszeństwo, a ja muszę się zatrzymać. Będzie to szczególnie, że tak powiem, potrzebne zwracanie na to uwagi na innym obszarze Starego Miasta, który w najbliższych dniach też będzie oznakowany i będzie właśnie tam strefa zamieszkania umieszczona i jakby obszar skrzyżowań równorzędnych. Mam na myśli plac Narutowicza i skrzyżowania właśnie placu Narutowicza z ulicą Grodzką, dalej ulica Teatralna, ulica z ulicą Małachowskiego, gdzie jadący ulicą Teatralną czy wyjeżdżający z placu Narutowicza będą mieli obowiązek ustąpić pierwszeństwa wyjeżdżającym z ulicy Grodzkiej, czyli najeżdżającym z prawej strony, i tak samo wyjeżdżającym z ulicy Małachowskiego, tak? Czyli jak jadę w stronę Starzyńskiego, hotelu Starzyński, to muszę się zatrzymać i puścić tych wszystkich wyjeżdżających z Małachowskiego. To jest bardzo ważne, ponieważ yy, przyzwyczajenia są takie, że na wprost można było jechać i nie zwracać uwagi na nic. Dlaczego? Zostało to wprowadzone po to, żeby fizycznie zmotywować kierowców do tego, żeby przestrzegali ograniczenia prędkości do dwudziestu na godzinę, które zostało właśnie wprowadzone tą strefą zamieszkania. I ta strefa zamieszkania będzie w tamtym obszarze placu Narutowicza obowiązywała jakby za skrzyżowaniem z Tumską, czyli za Tumską w stronę Grodzkiej, w stronę Ratusza będzie już ta strefa zamieszkania, czyli obszar szczególny z bezwzględną preferencją dla ruchu pieszego.
Wbrew pozorom remonty mogą być szczególnie uciążliwe dla tych kierowców, którzy dobrze znają wymienione ulice. Wszystkiemu winne jeżdżenie na pamięć.
W związku z tym, że od pierwszego sierpnia zacznie w naszym mieście obowiązywać strefa płatnego parkowania, zmianie ulega też organizacja ruchu w miejscach, gdzie ta strefa będzie obowiązywała. Dlatego też płoccy policjanci apelują do kierowców naszego miasta i kierowców, którzy będą przyjeżdżali do naszego miasta, o zwracanie uwagi na znaki, które obowiązują i nie jeżdżenie na pamięć. Zdaję sobie sprawę z tego, że wielu kierowców przyzwyczajonych do określonego poruszania się po rejonie Starego Miasta może mieć kłopoty i będzie jeździło na pamięć, dlatego też ten apel. Zwracajcie, szanowni państwo, uwagę na znaki, które obowiązują i będą obowiązywać od pierwszego sierpnia.
Telewizja Multi T V przyłącza się do apelu. Reggaeland to festiwal znany w całej Polsce. Co roku ściąga do Płocka setki fanów reggae. Przeprowadzając sondę uliczną, napotykaliśmy wiele osób, które na festiwal przyjechały z odległych zakątków kraju.
Tak, ja, jesteś, ja jestem z Płocka, koleżankę przywiozłam z Warszawy.
Tak, pierwszy raz.
I jestem co roku już od czterech pięciu lat.
I jak, czy festiwal się rozwija?
E, tak, co prawda w tym roku jest mało ludzi, mniej jest niż, niż zawsze było, ale myślę, że tak, jest coraz więcej atrakcji, typu ten rejs czy ten reggae bus.
Już jestem od jednego dnia na festiwalu.
I jak się podoba?
Bardzo mi się podoba.
A jest pan z Płocka?
Nie, z Warszawy.
Słuchamy, Juniora Stressa, raz luty, mistrz raz luta, naprawdę.
A, ale Kamila Bednarka nie słuchamy. Ale, ale, ale posłuchamy, jak pójdziemy.
Wracamy, wracamy właśnie z Reggaeland, jest super fajnie, sympatycznie, pozdrawiam cały Płock, nie?
I love Poland. I don't like it. I love it. This is my second time at this festival. This is my fourth time performing in Poland, and I want to come back again, especially for beautiful people like you.
Oh, thank you.
You're welcome.
How would you describe your music?
Great.
Oh, it's great.
Yes. You know, the album is great. I'm great. The music is great. The fans are great. The people who support me are great people. And we live in a great world, and we are in great Poland.
Will you come back to Płock?
Of course. If you invite me, I come back tomorrow. I don't even leave.
Scaramucci, z którym udało nam się porozmawiać przed hotelem Starzyński, to prawdziwa gwiazda. Ma na swoim koncie współpracę ze znanymi europejskimi producentami i setki wydanych utworów. Jamajczyk to nie jedyny wykonawca, z którym mieliśmy okazję rozmawiać. Sara Lugo to inna młoda piosenkarka pochodząca z Monachium.
There's not so many females in the reggae, no. But at the moment there is a movement where more and more good female artists are rising and doing their thing, and it's growing. It's definitely growing. There's, yeah.
And how would you describe your music?
My music, I would describe it as a mix uh, between reggae and soul, with a touch of jazz and hip-hop, maybe a bit of pop, R and B, yeah. Mostly reggae soul. Yeah.
Na festiwalu nie zabrakło polskich wykonawców. Szczególne emocje wśród widowni wzbudził występ Kamila Bednarka. W wywiadzie dla Multi T V Kamil opowiedział o swoich relacjach z Płockiem.
O nie, nie, nie. Płock to przez jakiś czas było tak, że tak naprawdę to był mój drugi dom. Bardzo dużo tu przyjeżdżałem. Stąd mam menedżerów, Wojtka Wojdę, pozdrawiam, całe Farmelerę. W zeszłym roku graliśmy pierwszy raz na Reggaelandzie i byłem tak miło zaskoczony publiką. Przyszło bardzo dużo ludzi. Ta plaża sama w sobie, no, taka Jamajka w Płocku. Także fajnie, na pewno będziemy tu wracać.
E, dzisiaj graliśmy drugi raz, też było dużo ludzi, też dobrze się bawiłem. E, I no, jeszcze co, może podziękuję właśnie wszystkim, którzy przyszli specjalnie na koncert na pewno, którzy, którzy cały czas pompowali tę energię. Na piasku się niełatwo skacze, więc powiem ci, że dzisiaj dali sobie radę świetnie.
Reggaeland to festiwal, na którym nie tylko posłuchacie dobrej muzyki i poznacie jej fanów z całej Polski, ale również zarazicie się dobrą energią płynącą z reggae. Zapraszamy już za rok. Seniorzy to aż jedna trzecia populacji naszego miasta. Niestety tylko niewielka część z nich stara się być aktywna. Niewielu seniorów podtrzymuje też kontakty społeczne. Sprawdziliśmy, co przygotowało dla nich miasto, bo w końcu to my też niedługo będziemy seniorami.
Dzięki współpracy Płockiej Rady Seniorów z prezydentem miasta Płocka jest organizowanych bardzo wiele działań kulturalnych. Czwarta edycja Dnia Kobiet, trzecia edycja, już trwają działania związane z organizacją Targów Seniora w Płocku, które odbędą się pierwszego października. Już mogę zdradzić tajemnicę, że prawdopodobnie na targach będzie występowała D J Wika, czyli no niesamowita osoba pełna energii. Są prowadzone także zespołem trubadurów, które no dla osób sześćdziesiąt plus wiążą się z pewnym wspomnieniem z ich młodości. Niedawno mieliśmy w Płocku przegląd twórczości artystycznej Mikrofon Seniora, to także były współdziałania z kolei tutaj Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz y, prezydenta miasta Płocka. Jest organizowanych szereg innych imprez kulturalnych.
Zapraszamy wszystkich seniorów do udziału w różnych akcjach i zachęcamy do aktywnego spędzania czasu na świeżym powietrzu.